Wystawa ta została przygotowana dzięki uprzejmości Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podkarpackiego. Nasze muzeum, Muzeum Polaków Ratujących Żydów imienia rodziny Ulmów Markowej, pozyskało tę wystawę i we współpracy z Miejską Biblioteką Publiczną prezentujemy ją właśnie w siedzibie biblioteki. To jest doskonałe miejsce. Mamy nadzieję, że wielu zwiedzających będzie mogło skorzystać zarówno z tej wystawy, jak i z prelekcji, które przygotowaliśmy, które będą tej wystawie towarzyszyć. A to wszystko po to, żeby edukować, wychowywać, wspomagać i opowiadać o w ogóle Polakach ratujących Żydów podczas II wojny światowej, a w szczególności o rodzinie błogosławionych Ulmów.
Wystawa składa się z kilkunastu deskali autorstwa podkarpackiego artysty malarza Arkadiusza Andrejkowa i przedstawia życie rodziny Ulmów z Markowej. Wystawa potrwa od 6 maja do 3 czerwca i będzie można ją obejrzeć w godzinach otwarcia biblioteki. Wystawie towarzyszyć będzie również wykłady, dwa wykłady autorstwa pana Artura Dobruckiego i pani Renaty Kunysz o błogosławionej rodzinie Ulmów z Markowej. Oczywiście wszystkie imprezy mają charakter otwarty. W godzinach biblioteki 13 maja odbędą się wykłady, na które wszystkich serdecznie zapraszamy.